Wycisz się na Discordzie.
Bo ja chwilę, już się wyciszam, daj mi sekundę. O, ciszony jestem. Dobra, weź się stąd, poczekaj, paszport Polsatu mam w ręce, poczekaj chwilę.
Paszport Polska.
Poczekaj, daj mi przejrzeć ten paszporcik.
No ale idź no.
Co tu miałem?
No idź.
Dobra, poczekaj, no, czego nie rozumiesz, no.
No idź. No idź. No idź. Idź.
Witaj, kapitanie. Ponownie będzie dobrze.
Witam.
Chociaż w sumie z nim
No, tu się nie zgadzam.
może być ciężko. <laughs> Nigdy nie wiadomo.
Będzie z nim lepiej jak z Lego, mi się wydaje.
<laughs>
Przestań spać po krzakach.
Nie wydaje mi się.
Nie powiem mnie włożyć!
Ups.
Co tam jest? O!
<laughs>
Tak, dokładnie.
O!
Chłopaki suszy.
Ja pitole, ślizgo tu chłopaki, jedno normalnie wierzę.
Dobra, idziemy. O mój Boże.
I... O, walizka.
Bochem idę, co to?
Lizak, Poggers.
Ale nie jest tego od razu.
Łap!
Aha.
O,
Okej.
Gdzie?
wybrzeże jest dzień pierwszy, normalnie wiesz.
Synerwix, proszę mnie teraz posłuchać tutaj. W tym tutaj to jest przewodnik, który musisz przeczytać. Wiem, że go nie przeczytasz, ale tak czy siak przeczytaj go.
Jak się rzuca? Okej, znalazłem.
Masz.
Ogień.
A po co jest ta muszla?
A to jest...
Sinner nam się pali.
Synerwix, łap!
O, mam to.
Tutaj mamy, na tym ogniu możemy to przypalić chyba.
Ej, Sinner, gdzie jesteś? Co możemy przypalić?
Tutaj.
Za tobą tam był.
Chodź tu!
No, te kokosy możemy tu przypalić na tym ogniu.
Trzymaj!
Czy nie? A, palę się.
A!
O, żarcie.
Weź spróbuj te kokosy przypalić na tym ogniu.
Masz! O, no i chuj. Dobra, jeszcze jeden, masz! <laughs> Dzięki. <laughs> O, upiecz. Pamiętaj, kokos upieczony. To dobry kokos. Najlepiej dwa razy.
A!
A co się stanie, jak trzeci raz zrobię?
Oła!
Kurwa, czarny.
Jebłem się kokosem.
Chuj, jeden jest czarny.
O, tu są kokosy.
Tu mam dwa kokosy jeszcze.
Gdzie to jest życie w ogóle?
Twój staminy jest.
Dojdę, dam radę, chyba, kurczę, dałem, mam!
Im mniej masz staminy, tym gorzej dla ciebie.
A. Ała! O.
Gdzie on jest?
Gdzie jest kokos?
Dobra, ja jestem za tym, że możemy,
Ała!
żebyśmy szli.
<laughs> Palę się! Już nie.
Snerwik, gdzieś ty zginął. Znowu. Kurwa.
Ej, a pokaż to. No i ogień... O nie! Coś ścisłem! A nie, obaliłem się.
Nie, nic nie wcisnąłeś, dostałeś w łeb. Ogólnie jest osiągnięcie z tym dyskiem, żeby złapać go ze 100 metrów, nie?
Ze 100? Nie. Nie ma problemu. Ej, poczekaj! Obalił się. A frisbee ucieka! Nie do wody! Kurwa mać, ja pierdolę, no i spadło.
Ej, Snerwix, ale tego nie wyrzucaj, bo to nam może się przydać. Weź schowaj mi to do plecaka.
No i chuj.
Nie jest.
Idziecie czy nie idziecie? Nie wiem, czy mam iść sam, czy nie.
Idę, idę. Ręka, ręka, nie podejdę tu. Uff.
<laughs>
Było blisko.
Czemu on wybiera najbardziej strome wejście?
No, bo nie mam pojęcia.
Nie wiem, o czym ty mówisz.
O. Jestem.
Chodź tu.
O, uwaga.
Tędy teraz. Teraz musimy przejść tutaj. Tutaj. I stąd zeskoczyć. O Jezu!
O nie, o nie!
Aż pierdłem. Kurwa. Skacz! Złapię cię! Mam cię! Skacz! Złapię cię! Mam cię!
Jestem.
Widzicie? I teraz tędy, tu na górę.
Geronimo!
Łatwo.
Tu jest dziura. Korci mnie, żeby przez nią się przycisnąć.
Za chuja tam nie wejdziemy.
Na pewno? Masz rację.
O!
Gdzie ty kurwa idziesz?
Do góry.
Nie wejdziesz.
Żartowałem. Nie idę.
Mówiłem, że nie wejdziesz.
Ała!
No i się połamał jebany, nie?
Ała, bolało.
Tędy
Cholernie.
Chłopaki, co wy się tak opierdalacie?
musielibyśmy pójść.
O!
Słuchawki mi padają.
Jak ty...
Chłopaki!
Gdzie ty jesteś?
Na górze!
Jak na górze?
Czekajcie, słuchajcie mnie, teraz chwila prawdy. Dobra. Bo musiałem odłączyć dysk, ale myślałem, że mam grę zainstalowaną na dysku, ale nie mam. Tak więc jestem dalej z wami.
Nie! Żartowałem, tam nie idę.
No mówiłem, że tędy trzeba iść.
Dobra, dobra, dobra. To było blisko.
O Jezu.
Gdzie ty skoczyłeś?
Tutaj skoczyłem.
Chłopaki!
Zamknij się teraz!
O chuju złoty.
Chodź, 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 chodź. Nie pierdolę! To było ryzykowne w chuj.
Nie wiem, co ty, <laughs> ale nie widziałeś tego? To nie.
A co z nim jabłko?
Widziałem, ale nie spodziewałem się, że tak to będzie wyglądać. O, skrzynka tu jest.
Kurwa, co jest?
Ja nie, żebym nie chcę ukrywać, ale jestem głodny. Już nie.
A, no to chuj.
Ech, pomóż mi. Dobra, nieważne, dojdę. Ech. Jestem.
Damy radę.
Gdzie on kurwa jest? Sinerwi, gdzie ty jesteś?
Nie mam pojęcia.
Ra, pa, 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 pa.
No jest blisko.
O, jest
Chłopaki?
A!
blisko.
O, cześć! Cześć!
Siema! Co ty robisz tak
Cześć.
Ja?
całkiem sam?
<laughs> A zwiedzam.
Podaj rękę!
Może chciałbyś, żeby ci pomóc?
O.
Jak zacząłem iść tam mostem, to mnie zaczęło truć.
Tak?
No bo musiałeś przejść w to badziewie chyba.
To.
Te kolce.
Nie.
No to
Nie, szedłem po prostu mostem i zaczęło mnie truć w pewnym momencie.
możliwe, że tam jest meduza, która nie została wygenerowana przez grę. Wyżej od razu.
Ja pierdolę, żeście znaleźli miejsce.
Wyżej!
O, o!
Nie wiem, o co ci chodzi. Chodź tędy. W prawo bardziej. W prawo!
Podaj rękę, podaj rękę!
W prawo!
Podaj, nie mogę! O.
Nie mogę!
No pierdolę, to było ryzykowne, aż się trochę zlękłem.
Oj, tam wydaje mi się.
Gdzie on tam kurwa włazi?
O! Nie mam pojęcia!
Na górę.
Nie wejdziecie tędy, od razu wam mówię.
Jak to nie? Karol, podaj rękę, podaj rękę, podaj rękę.
Dobra.
Ja nie mam jak! Tu nie ma w ogóle nic, żebym mógł się w ogóle oprzeć.
O chuj. Ja mam pomysł.
Nie wejdziecie tędy.
Patera.
Nie, tędy nie.
Patera.
Co to za dźwięk?
Trąbka.
A, to Karol.
Tak, wziąłem już to.
Tamten most wygląda przekonująco. Ten.
Karo, idę do ciebie.
Pójść tam, potem tam, potem tam.
Are you sure about that?
Potem tam.
Ni chuja, ale damy radę.
Nie dosięgnę cię tutaj.
Co nie?
Dosięgnę cię.
Ho, ho!
Nie.
Stoję.
Tam na tamten kamień za tobą.
Cacy.
<laughs> Kurwa, musi mnie młotkować, jebany.
<laughs>
Chłopaki!
Gdzie on jest?
Ja nie wiem, czy
Chłopaki!
Ha!
ja cię nie złapię. Jesteś...
Jak to nie?
O! O kurwa, złapałem cię! O! Teraz tam, do tyłu.
Cacy.
Tam na górze wygląda, jakby była ścieżka.
Do góry.
No jest!
Tak wygląda, ale może i nie być.
Chłopaki, chodźcie.
Dobra.
Teraz tu. Ale mam laga. O.
Okej. Zacząłeś pierdzieć, to jest najlepsze. I tam do ognicha. Do ognicha! Do ognicha! Okej.
Aj, karamba.
Teraz. Stop.